Siemanko, y, będę wypuszczał różne odcinki i naprawy, tak jak mówiłem, i jakieś takie edukacyjne rzeczy. Nie przejmujcie się dźwiękiem w tle, jest to po prostu mój laptop z uszkodzonym łożyskiem na wentylatorze. On mi będzie potrzebny, więc niech sobie jęczy w tle. I teraz tak, ten materiał trafi do materiałów y, z kategorii, tam jak macie na TikToku, edukacja. I jedziemy z tematem. Dzisiaj chciałem pomówić o sygnale P W M, y, zmiennej modulacji impulsów. Y, po prostu chodzi o to, że raz mamy stan wysoki, a raz mamy stan niski. Ja to zaraz wszystko rozrysuję. Y, I dzisiaj sobie zrobimy tak, żeby pokazać mniej więcej, jak on wygląda, co nim można mniej więcej zrobić, bo te, tych zastosowań jest ogrom, ale to takie bardzo podstawy będę mówił. Rozrysujemy sobie to, wykorzystamy w praktyce takiej podstawowej, a w następnym odcinku wykorzysta-, zbudujemy urządzenie na podstawie zdobytej wiedzy z dzisiejszego odcinka. Jeśli chodzi o sygnał P W M, to mamy stan. Załóżmy logika pięciowoltowa. Piszmy sobie, że to jest P W M. I teraz tak, tu mamy pięć wolt. Zaznaczmy sobie to jako plus, niech będzie czerwony, a minus zaznaczmy sobie no, taki niebieskawy. Tutaj. I tu mamy zero wolt. I teraz tak, sygnał na początku, tutaj mamy ogólnie linię czasu, tutaj jest czas, a tutaj mamy amplitudę w woltach, a tu jest po prostu czas. I teraz tak, zaczynając od wyłączonego stanu, stan zerowy, troszkę wyżej będę rysował, żeby to było widać czerwonym. Mamy stan, stan, stan niski, logiczna jedynka, pełna amplituda, jakiś czas, zaraz wszystko wytłumaczę, i znowu wyłączamy. Jakiś czas, no i znowu włączamy. Jakiś czas i wyłączamy. I teraz tak, tu jest jakiś czas, taki sam jak na dole, i sam impuls ma jakiś czas. O. Tu. Załóżmy, że wypełnienie jest pięćdziesiąt procent docelowo. pięćdziesiąt procent. I tak, przez pięćdziesiąt procent czasu yy, mamy tak, pięćdziesiąt procent jest pięć wolt i pięćdziesiąt procent jest zero wolt. Wypełnienie pięćdziesiąt procent, czyli przez pięćdziesiąt procent czasu było włączony urząd-, no, włączony sygnał i przez ten sam czas przez pięćdziesiąt procent był wyłączony, czyli mamy tą samą tą. Ale może być to różnie. Ja to zaraz, e, pokażę już na oscyloskopie. E, pożyczyłem od Maku, więc dziękuję Maku za pożyczenie. E, no i tak to wygląda, że możemy mieć dwadzieścia pięć Procent pięć woltów i siedemdziesiąt pięć procent zero woltów. To można sobie fajnie wyliczyć i uśrednić i po prostu wyjdzie nam, ile będziemy mieli na wyjściu, bo mikrokontroler sam w sobie nie jest w stanie zrobić czegoś takiego, już Wam pokażę, bo on ma tylko dwa stany, więc nie możemy zrobić czegoś takiego na przykład mikrokontrolerem i sobie jakieś tam na przykład dwa i pół wolta. Tak nie możemy zrobić, to jest liniowo, więc, y, trzeba kombinować. I ktoś mądry wymyślił właśnie P W M, y, żeby po prostu można było za pomocą mikrokontrolera generować sobie jakieś tam wybrane napięcie. Tak jak tutaj widzicie, czyli jakby to obliczyć. I teraz tak, tutaj mamy dwadzieścia pięć procent czasu, tutaj siedemdziesiąt pięć procent czasu. Żeby to wszystko obliczyć fajnie, yy, średnie napięcie, to trzeba by było tak. Mamy pięć woltów amplitudę, więc pięć woltów razy zero dwadzieścia pięć i wychodzi nam, yy, jeden dwadzieścia pięć. Teraz zróbmy coś w praktyce. Zrobimy sobie tak. Żarówka. Tutaj załóżmy, że tutaj jest plus, tutaj jest minus, żebyście łatwo to zauważyli. <clears throat> Tutaj zróbmy źródło zasilania. Hop, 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 hop. Hop, hop, hop. No i masę połączmy razem. I teraz tak. Możemy zrobić przełącznik. I ktoś musiałby ten przełącznik zamykać i otwierać. No ale chcemy zautomatyzowane. Weźmy sobie tranzystor. Narysujmy go. Hop. Tutaj jeszcze jest dioda. Ach, to nie jest takie proste na tym laptopie. Dioda. Hop, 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 hop. I hop. I teraz tak. Mamy ten nasz tranzystor. Tutaj podajemy sygnał P W M. Tutaj wpinamy w obwód żarówkę.
Tutaj jest plus, tutaj jest minus. W naszym przypadku jest odwrotnie, żarówka jest sterowana jakby masą, ale to mniejsza, to jest ta sama zasada. No i chodzi o to, że teraz tak. Tutaj mamy dwadzieścia woltów. Załóżmy, no nie, żeby było realnie bardziej, dwanaście. Tutaj mamy logiczną piątkę. To jest po to, sygnał P W M i tranzystor na przykład w tym przypadku, tranzystora będzie w innym odcinku, że możemy niskim, małym prądem, na przykład pięć miliamperów, sterować dużym prądem, wyższym napięciem. Czyli coś, czego byśmy nie mogli zrobić mikrokontrolerem, bo by no, nie dał rady, no to używamy tranzystora, który steruje. Można to sobie wyobrazić, że odkręcamy, zakręcamy kran i my tą ręką po prostu jesteśmy tym programatorem, tym sygnałem P W M, a woda mm, jest tym, tym prądem tutaj płynącym. To jest wolna częstotliwość, zobaczcie. Widzicie, jaka zmiana? Wypełnienie jest pięćdziesiąt procent. Jak zauważycie, wypełnienie pięćdziesiąt procent, częstotliwość jeden herc. Bardzo wolna zmiana, ale wypełnienie jest pół na pół, czyli połowa czasu. Zwiększmy sobie troszkę tutaj. Widzicie, jak ona pulsuje? I tutaj już mamy dziesięć herców, też pięćdziesiąt procent. No i już to światło byłoby zauważalne, no ale miga, przeszkadza. No to co, trzeba zwiększyć częstotliwość, żeby nie migało. To jest częstotliwość w naszej sieci. pięćdziesiąt herców. I tutaj, no już on za bardzo mi tu jęczy. Dobra, wyłączymy go, bo będzie mi potem ciężko to zmontować. I mamy pięćdziesiąt herców. No to zwiększmy sobie częstotliwość, zobaczmy, co się stanie. sto herców. Nic się nie zmieniło. dwieście pięćdziesiąt herców, bo po prostu są częstsze zmiany. Ale słychać dźwięk, zaczyna być słychać dźwięk. Słyszycie? No i to jest irytujący dźwięk. Dlatego robi się tak, żeby nie było słychać dźwięków, czyli albo wysoką bardzo częst-, częstotliwością, albo właśnie pięćdziesiąt herców. I teraz mamy dwadzieścia pięć kiloherców. No i jest spoko, ja tego nie słyszę. Nie mieści się to już w tym zakresie słyszalnym. Jako że tutaj przybijamy do masy ten tranzystor, no to to jest to przybicie do masy, czyli wtedy płynie prąd w obwodzie, wtedy nie płynie.
Jest odwrotnie. To jest sygnał oryginalny, ten, który wychodzi z mikrokontrolera, a to jest to, co się dzieje już finalnie na tranzystorze. Za, na tym, tam gdzie żarówka wpięta. O, tak to wygląda. No to teraz wróćmy do wypełnienia. siedem procent. siedem procent czasu mamy yy, napięcie dziewięć woltów. Tylko siedem procent czasu. No to niewiele tego napięcia trafia na żarówkę. No ale możemy sobie zwiększyć i jest coraz jaśniej. O, już nawet ładnie świeci. osiemdziesiąt procent czasu jest yy, stan wysoki, dwadzieścia procent czasu jest stan niski. Wygląda to tak. Zobaczcie, jak, jak e, mało jest tego, kiedy to nie działa, a jak dużo jest, kiedy działa. No to przy częstotliwości e, siedem kiloherców, ponad siedem i osiem kiloherca, no to, to te zmiany są tak często i że my widzimy to jako świecenie żarówki.
Czyli tak podsumowując, z obserwacji wynika, takich nawet jakbyśmy nie mieli zbytnio wiedzy, że sygnał P W M o odpowiedniej częstotliwości może generować dźwięk, mm, pisk, różne tony, może wysyłać informacje, ponieważ jest to jedynka i zero, logiczne, czyli można tym wysyłać sobie bajty danych, czyli tak, komunikacja ma zastosowanie właśnie w komunikacji, w generowaniu tonów możemy sobie pisk wygenerować i mieć jakiś tam sygnał ostrzegawczy. Yy, możemy sobie zrobić przerywacz, czyli w kierunkowskazach na przykład jest, e, częstotliwość, włącz, wyłącz, włącz, wyłącz. Yy, co tam jeszcze możemy sobie z tego zrobić? Hmm, zegar taktujący, ale to już dalej, w dalszych odcinkach. Dużo zastosowań ma sygnał P W M i zastosujemy go w następnym odcinku już w jakimś konkretnym zadaniu na płytce stykowej. Będzie dokładny schemat i pokażę, jak to działa i dlaczego to działa w ten sposób. Yy, może sobie zrobimy jakąś prostą przetwornicę step up.